Rozmawiam z panią Karoliną Garbacik, reżyserką spektaklu, no właśnie, Meet CoPpelia. Dlaczego sięga pani po taką, no, po historię głęboką?
E, chciałam się z tym tematem zmierzyć już dawno. I CoPpelia wydawała mi się w, w całym tym obszarze e, spektakli baletowych czymś interesującym, czymś, co może być interesujące dla współczesnego e, odbiorcy, współczesnego młodego odbiorcy, bo spektakl jest kierowany przede wszystkim do młodzieży. To, co mnie zainteresowało w tym balecie, to przede wszystkim jakby to poszukiwanie prawdziwej miłości, ale też i osamotnienie głównego bohatera w tym, w tym, w tym jego świecie. I wydaje mi się, że w kontekście tego, co się współcześnie dzieje z naszą młodzieżą, w, te, w, tym, w tej sytuacji odosobnienia wynikającego z lockdownów, z, z ciągłego kontaktu poprzez jakieś ekrany, poprzez monitory naszych komputerów, no, gdzieś ten temat może być dla nich interesujący, bo nasz Franz, czyli główna postać spektaklu, nie jest zakochany w lalce, tak jak to bez, było w oryginale, tylko jest zafascynowany tym, co widzi w ekranach i nie może się od tych ekranów oderwać.
Tak, w oryginale.
Wydaje mi się, że, że obecnie jesteśmy takim społeczeństwem obrazkowym i obrazy, a szczególnie szybkie obrazy, nas mocno przyciągają, tym bardziej młode społeczeństwo, młodą część społeczeństwa. Więc jakby to pójście w multimedia i danie im takiego współ, prawa współistnienia, takiego równorzędnego współistnienia z akcją sceniczną, wydawało mi się być interesującym zabiegiem i trudnym w realizacji, żeby żadna ze stron jakby nie anektowała tej przestrzeni dla drugiej, czyli ani taniec, żeby nie przeważał, ani te multimedia, żeby go nie zakryły. No było to tym bardziej trudne, że jakby wszystko powstawało równolegle, więc musieliśmy sobie bardzo dużo wyobrażać, co się będzie działo na tych ekranach.
Kiedy znowu możemy to zobaczyć?
No, wszystko wskazuje na to, że w lutym spotkamy się ponownie.
Czyli będziemy grali ten spektakl.
Będziemy grali, tak, no takie jest założenie te, tego, tej współ, współpracy, tej koprodukcji, że spektakl będzie grany w Białostockim Teatrze Lalek repertuarowo, więc mam nadzieję, że często będzie można go oglądać.
Świetnie, czyli nie, nie jeden pokaz dla wybranych, tylko rzeczywiście tak. będziemy mogli się z tym projektem zmierzyć. Parę dni temu, żeby nie wchodzić w szczegóły, mieliśmy w Białostockim Teatrze Lalek premierę. Jak do tej współpracy doszło?
To znaczy, jeżeli chodzi o kooperację pomiędzy B T L-em a, a Fundacją, Podlaskim Stowarzyszeniem Tańca, Tańcem w Białymstoku, to nie jest pierwsza produkcja. E, więc mamy już doświadczenia, myślę, że pozytywne z obydwu stron, e, zarówno przy Karnawale Zwierząt, jak wcześniej Mikroko-, Mikrokosmos Kompozycje, e, w których ob-, w obydwu tych spektaklach byłam choreografem. Stąd myślę, że, e, że jakby kolejny spektakl to była kwestia, tak, kwestia czasu.
Taka naturalna droga.
No i, i to się wydarzyło po czterech czy pięciu latach od poprzedniej produkcji. Stąd też właśnie nasza koprodukcja tutaj w Białostockim Teatrze Lalek. Ja jestem wdzięczna dyrektorowi za to, że jest otwarty w ogóle na tego typu formy, które łączą różne obszary teatru. I, i możliwość prezentacji spektaklu, który, który jest po części taneczny, który jest w dużej mierze taneczny.
Mhm.
To się rzadko zdarza u nas w mieście. Czy w Białymstoku się tańczy, to tak się tańczy.
Mhm.
Ale Białystok nie ma instytucji, nie ma miejsc, w których można, które, które miasto by zapewniało dla tańczenia. Chodzi mi przede wszystkim o prezentację spektakli tanecznych. Rzadko powstają tego typu produkcje i jeżeli myślimy o tańcu w Białymstoku z perspektywy z prezentacji, z perspektywy spektakli, to naprawdę niewiele tego się wydarza. Już od ponad trzydziestu lat to środowisko tańca w Białymstoku się bardzo mocno rozwija, to amatorskie środowisko tańca i oczywiście, że w tym środowisku bardzo szerokim są takie osoby, które decydują się na to, żeby, żeby tą karierę taneczną swoją ciągnąć, zawodową karierę taneczną i iść w tą stronę w życiu. Natomiast no, jakby możliwości tutaj na miejscu na to, żeby pracować właśnie w jakimś rozwiązaniu systemowym, które nam do, jest dostarczone, nie ma na ten moment. Więc ci tancerze najczęściej emigrują do innych miast lub do innych krajów i tam szukają sposobów na to, żeby pracować w tym zawodzie.
Czyli, czyli taka współpraca z Białostockim Teatrem Lalek to rzeczywiście jest dla was, tancerzy, gratka.
Nie tylko gratka, to jest dla nas przede wszystkim jedna z niewielu okazji do tego, żeby móc prezentować sztukę tańca szerokiemu gronu publiczności.
Mhm.
Jest ogromna różnorodność tych spektakli. To też nie można powiedzieć, że mamy jeden kierunek. Jeżeli myślimy o spektaklu tańca współczesnego, no jest to forma, która gdzieś się rozwija już od ponad stu lat i taniec współczesny generalnie jest jakby odrębną, odrębną dziedziną tańca, odrębną formą tańca, która ma swoje korzenie, która ma swoją bazę techniczną, ruchową, a i same spektakle jakby ewoluowały w ciągu ostatniego stulecia, więc no, tak samo jak w teatrze nie mamy jednego kierunku, tylko mamy bardzo różne, bardzo różne możliwości.
Kogo zaprosiła Pani do współpracy, już tak oficjalnie?
Do współpracy zaprosiłam Wiktora Wiksona Szczygła, który stworzył muzykę i uświadomił mi, że twórcy syntezatorów, pierwsi twórcy syntezatorów zakładali, że będą one wykorzystywane przez muzyków klasycznych.
No proszę.
Właśnie do jakby przetwarzania, przekonstruowywania muzyki klasycznej. I on od tego wyszedł, więc myślę, że to brzmienie też może wynikać z tego, że właśnie w ten sposób on o tym myślał. Oprócz tego jeszcze zaprosiłam mojego stałego współpracownika, czyli Pawła Dudko, który opracował scenografię i multimedia. Cudowne i myślę, że warto to zobaczyć, bo wyjątkowe, wyjątkowe obrazy wyszły z tego.
Kostiumy stworzyła Łucja Grzeszczyk. Łucja również zagrała rolę Coppeliusa. Do współpracy zaprosiłam również aktora Białostockiego Teatru Lalek Piotra Wiktorko, a także Kasię Wiktorko oraz Julię Dondziło, tancerki.
Czyli w ogóle rodzinę na scenie mamy.
Rodzinę na scenie mamy, tak, co więcej, mamy młode matki i to było też cudowne, że, że gdzieś te dzieci, malutkie dzieci nam się w tych próbach naszych pojawiały. No i w ogóle było bardzo rodzinnie w trakcie pracy nad tym spektaklem. To, to, to na, będzie na pewno zostanie mi w, w, we wspomnieniach. Bardzo dziękuję również za współpracę Marty, Marcie Lewkowskiej, która nam pomogła w charakteryzacji naszej Coppelii. No bez niej nie wyglądałaby tak samo.
Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję.